Hej, z tej strony Wixa, wasza dzienna reporterka. A więc w dzisiejszych newsach Łatwogang chciał pobić rekord zdjęcia Wersow, które miała z Frizem i Mają. To zdjęcie miało 1 100 000 lajków i postanowił je pobić zdjęciem stopy. Tak, dobrze słyszycie, zdjęciem stopy.
Zdjęcie Friza Mai Wersow jest w tym momencie najbardziej lajkowanym zdjęciem w historii polskiego internetu i chcę je przebić zdjęciem mojej stopy.
I czy mu się to udało? Uwaga, uwaga, tak, udało mu się to 25 czerwca około godziny 19. Pobił zdjęcie Wersow. Na ten moment ma 1 192 413, Jezu, jaka ciężka liczba lajków. No, trzeba przyznać, gość jest niesamowity, jego pomysły też są ale pozytywnie. Powiedział, że jeżeli mu się to uda, to pojedzie rowerem do Afryki, a jeżeli nie dotrzyma słowa, to usunie TikToka. W ten sposób mamy pewność, że dotrzyma obietnicy. Więc czekamy na rower do Afryki. A zostając przy temacie ekipy, to Friz być może otwiera lokal gastronomiczny. Ostatnio na jego Instastory pojawiło się właśnie takie Instastory, gdzie mianowicie szuka lokalu gastronomicznego, więc czy możemy się spodziewać jakiejś restauracji od ekipy? Przy okazji ekipy może pamiętacie niedawno takiego TikToka, gdzie domniemanie ktoś pokazywał, że ma dostęp do serweru ekipy. Pokazywał jakieś fragmenty z części Mafii, która jeszcze nie wyszła, a także z nowej serii, czyli Monopoly i jakąś kłótnię Kurego z Przemkiem Pro. Ludzie zastanawiali się, o co chodzi.
Podzieliłem ich na mafię i obywateli. Celem mafii jest kłamać i manipulować tak, by wyrzucić obywateli, a obywatele muszą odkryć, kto ich oszukał.
Niektórzy podejrzewali, że była to tylko akcja promocyjna, bo czemu ktoś miałby wstawiać akurat taki fragment, gdzie nic tak naprawdę się nie pokazuje, tylko po prostu jakieś trzy osoby jak sobie idą, a nie na przykład zwycięzców od razu. I mieli rację, bo Friz opublikował właśnie filmik Prank włamanie na serwery ekipy. Mówił, że cała akcja była zaplanowana, a pomysł wymyślił już w podróży jakiś czas wcześniej. A przy okazji tej akcji miało wyjść z tego też coś dobrego, jak nauka o cyberbezpieczeństwie w sieci. Także sprawdzenie reakcji montażystów i części ekipy, jakby wtedy się wszyscy zachowali, a przy okazji rozpromowanie nowej serii Mafii. Co prawda dżęziaki dość mocno się przejęli tym, że ktoś ma dostęp do ich materiałów. Faustyna nawet mówiła, że kosztował ją ten film nieprzespaną noc. Pudzianowi udało się dotrzeć w końcu do Dortmundu po dziwnej akcji promocyjnej. Zapowiedział on, że jedzie do Niemiec wspierać kibiców na meczu.
My już czekamy na pociąg, lada moment, zaraz pociąg dojedzie. Nie wiem, jak ja dojadę do tego Berlina, no bo już mam kilka zaproszeń do przedziału. Jak zacznę od pierwszego, nie wiem na którym wagonie skończę.
Jednak zgodnie z relacją kibiców, podobno wysiadł na następnym przystanku w Warszawie.
Była to akcja promocyjna z jedną z marek, z którą współpracuje Pudzianowski, a w ten sposób wypowiedział się o całej akcji.
Wracając do piątkowego mojego wyjazdu na mecz. Po pierwsze, to na dworcu centralnym byłem na pan, która zorganizowała wyjazd integracyjny dla dużej grupki najlepszych swoich klientów i byłem tam tylko i wyłącznie dla nich. A to, że przez przypadek portale rozdmuchały to i wzięły sobie informacje z moich social medii, to jest ich problem. Bo w międzyczasie kilka portali, panie Mariuszu, może zrobimy sobie materiał, może sobie zrobimy wywiad. Nie dziękuję. A w jaki sposób dotarłem do Berlina, to jest tylko i wyłącznie nasza prywatna sprawa. Jak to wszystko zorganizowali, gdzie byłem, co robiłem, jak ten czas spędziliśmy. Nie zamierzam się nikomu tłumaczyć.
Przy okazji ostrzegł Nitrozyniaka, żeby lepiej się o nim w ten sposób nie wypowiadał, bo być może kiedyś w Polsce się spotkają, a jego katar zmiecie Nitra z planszy. Teraz być może pozytywna wiadomość dla niektórych z Was, którzy chcieli odwiedzić Chiny, bo znieśli wizę i możecie zaoszczędzić kilkaset złotych na wydanie na wizę. Każdy, kto planuje wyjazd do Chin na okres nie dłuższy niż 15 dni, nie musi już tej wizy mieć. Również dla innych krajów europejskich, a mianowicie dla Niemców, dla Francji i Włochów. Po czasach PA, wiecie o co chodzi? Państwo to znowu zamierza zachęcić obcokrajowców do robienia biznesów w tym kraju i odwiedzania go. Wydawałoby się, że Polska również obejmie takimi ułatwieniami Chiny, ale okazuje się, że nie. Wręcz od czerwca, chcąc przylecieć do Polski, będą musieli zapłacić więcej. Ma to się stać za sprawą podwyżki opłat konsularnych za wydanie tego typu wiz. Opłata za wydanie polskiej wizy ma wzrosnąć od 80 do 135 euro. A ruch ten tłumaczy się z walką z nielegalną migracją, bowiem wiza krajowa dawała obcokrajowcom wiele więcej przywilejów niż ta ze strefy Schengen. A jak mówimy o strefach i granicach, to ostatnio BNT był w Argentynie, polski wspinacz youtuber, i tam próbował się wspiąć na 30-piętrowy wieżowiec Globant Tower w Buenos Aires. Niestety ktoś wezwał straż pożarną, która go później zdejmowała stamtąd. YouTuber powiedział, że nawet się nie opierał. Sam powiedział, że kiedy widzieli go, to najpierw byli bardzo do niego sceptycznie nastawieni, nie wiedzieli, jaki on jest, ale kiedy zachował się w totalnie normalny, luźny sposób, zaufali mu bardziej i już byli dla niego też bardziej mili. Ostatecznie youtuber spędził bardzo wiele czasu na komisariatach, a ostatecznie konsekwencje, które poniósł, a mógł ponieść, były łagodne. Dostał 3-letni zakaz wjazdu do Argentyny, $100 grzywny, oddanie kamery strażakom z tym nagraniem i specjalny film z przeprosinami. Co prawda mieszkańcy Argentyny zbuntowali się lekko na ten wyrok i powiedzieli, że szkoda, że są dużymi fanami twórczości BNT i przepraszają za to, jak go potraktował urząd Argentyny. To tyle w tym filmie. Zapraszam do lajkowania i pisania komentów. Widzimy się następnym razem. Ciao!